W lewym narożniku pracownik firmy, 12 godzin dziennie, tylko jedna przerwa na kawę i zero przygotowania do tego, co zaraz się wydarzy.
Ja żartowałem!
A w prawym narożniku Enzzi! Bez umowy, bez umiejętności, ale z cienkim humorem i słabą kondycją.
Mylę państwo, wszyscy na to długo czekaliśmy. Znaczy ja to chyba najbardziej. Ale też nie wiem. Już w następnym tygodniu pojawi się na tym kanale film pod tytułem Minecraft, ale zamknąłem budkę z kebabem. Albo jakoś inaczej, nie wiem. Może Minecraft, ale stworzyłem... <clears throat> W sensie, że ten produkt, o którym mówię już od jakiegoś czasu i na który wszyscy czekamy. I będzie to film, w którym w żartobliwy i całkowicie zmyślony sposób stworzymy właśnie ten produkt, który każdy z was już w następnym tygodniu będzie mógł kupić w każdej żabce w Polsce. Mało tego, po wielu latach przerwy pojawi się też piosenka. A jakże? Z teledyskiem. Właśnie o tym produkcie. Ja nie mogę się doczekać, dajcie znać, czy wy tak samo, bo to naprawdę może być bardzo mocny moment w tym roku. I po raz ostatni możecie dać znać, jak myślicie, co to może być. Podpowiem tylko, że jest to przekąska, która może mieć coś wspólnego z kebabem, ale kebabem nie jest. Tak stricte. I to, że w ogóle to się dzieje, że ma miejsce i takie rzeczy są możliwe, też jest dzięki wam. Dzięki temu, że tutaj jesteście. To wy tworzycie ten kanał, dzięki temu też, że oglądacie, dzięki temu istnieję ja, Enzzi, i po prostu dziękuję. Ale drodzy państwo, wróćmy, bo teraz polska mapa. Z morałem, a jakże? A czemu by nie? Tak też można. Lecimy. Mylę państwo, pierwsza prawdziwa polska mapa w tym roku. No jak nie zostawisz łapki w górę, no to będzie mi przykro, no. I generalnie to plany są takie, mylę państwo, żeby taka jedna polska mapa i to była raz w tygodniu, na przykład co piąteczek. Ale to już musisz kliknąć suba, bo wiesz, bo to już jest wyższy level. To jest wysoki pułap, człowieku. Jak kliknięte, to możemy zaczynać.
Nie, poczekaj! Na pewno chcesz zacząć mapę?
Jezus!
Może chcesz zrobić coś innego i na przykład, nie wiem, wyjść na dwór, pozwiedzać naturę i miejsca?
Nie, chcę zagrać w polską mapę, ty jak się przestraszyłem, ja się nie spodziewałem, co jest? Normalnie, zaczynaj.
Nie, poczekaj no. A co powiesz na pizzę? O, pyszna pizza pepperoni.
Zjadłbym pizzę pepperoni. No ale to w Minecrafcie, wiesz, ja tak na żywo bym se zjadł, nie? Dobra, po prostu zaczynajmy i idziemy dalej.
Też nie? Dobra, a może zrobisz to po prostu dla mnie? Jestem tylko głosem dodanym do tej mapki. Nie mam życia. Jestem tylko samotnym dubbingiem, który został uwięziony na tej mapie. Proszę, nie klikaj tego guzika. Dla mnie.
Łamie mi się serce, ale no ja tutaj mam trochę widzów za sobą, to musimy po prostu zacząć, no to już musi być start.
Dobra, teraz to mnie Masz nie klikać tego guzika, jasne?
<laughs> Czy ja mogę zacząć tą mapę? To już musi się zacząć.
Nie klikaj guzika!
<laughs> Co? No proszę cię, ja chcę, żeby ten guzik już działał, no chłopie! Albo ktoś łapki w górę nie zostawił i dlatego nie działa. Też tak może być. Nie no, teraz już musi się zacząć, to nie ma innej opcji.
Okej, jak klikniesz guzik, jesteś głupi.
No bez jaj! Dobra. Dla widzów wszystko, no jestem głupi, no co zrobisz, no.
<laughs> Jesteś głupi, kliknąłeś.
Czyli zaczynamy, dobrze.
No czy możesz w końcu przestać klikać ten guzik?
<laughs> No czy ja mogę zacząć? No co jest z tobą? A musi już działać, no bez... No, proszę cię, no.
Taki jesteś? Dobra, jak klikniesz teraz guzik, zdradzę twój sekret z przekąską.
O nie, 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 kolego przesympatyczny, w następnym tygodniu wychodzi takie rzeczy zdradzać nie... I co ja mam teraz zrobić? A jak powie? Skąd mam wiedzieć, że nie powie, jak kliknę? No bez jaj. Może wyłączymy, co? Nie no, kliknę, a co jak powie? Najwyżej wytnę, ale ty, ale... O! Tak się nie robi! Najgorszemu wrogowi się tak nie robi, to... A, chamstwo i boractwo.
Dobra, a więc sekret, który skrywasz przed widzami, to...
No nie, no nie. No nie!
Ech, dobra, ja też nie wiem, no, ale też czekam. Nieważne, nie klikaj guzika.
No nie zaczniemy tej mapy, no co jest? Dobra. To musi być, to też już 10. raz klikam guzik, człowieku.
Ojoj, teraz się ten guzik nie pojawi. I co teraz?
<laughs> Ja wyjdę z siebie i stanę obok. Co się dzieje? Tu jest guzik?
Ej, miałeś tego nie zauważyć. To może szantaż. Tak, szantaż.
Co?
Widzisz tego słodkiego, małego i przyjaznego pieska? Jeśli klikniesz guzik, wpadnie do lawy.
Ja chciałem tylko w mapę zagrać, no Boże drogi, człowieku, co tutaj się dzieje? No nie, no jak kliknę, to nie, ten nie.
Czy ty w ogóle masz serce? No dobra, to zabawkowy piesek. No, nie jestem aż tak okrutny, ale proszę, nie klikaj guzika.
Daj mi zacząć. Ja chcę zacząć, proszę cię. No już niech to działa, no.
Enzzi, za każdym razem jak klikasz ten guzik, skracasz mój żywot. Proszę, nie klikaj tego guzika.
No nie, już, proszę, proszę. Kliknę, rozumiesz? To jest poświęcenie, na które jestem gotów, rozumiesz? Klikam.
Au! Enzzi, proszę, ja nie chcę umierać. Enzzi! Okej, wygrałeś.
Uff.
Ile się człowiek naklikać musi, człowieku? Co to było? Okej, fabryka. Ja. Złoty ząb. Ej, gdzie ja znowu jestem? Psycholog mi nie uwierzy. Czemu tylko mi się to zdarza? Ej, zaraz. To jest chyba pierwszy raz, kiedy nie spadam z nieba, albo nie leci na mnie jakiś fortepian, samochód, albo nie wiem, słoń. Ej, no. Faktycznie. <laughs> Ja to mam szczęście. <laughs> Żartowałem. Przynajmniej żyję, bo inaczej ta mapa by się skończyła. To jest jakaś fabryka. Ej, ktoś tam stoi. Zapytajmy go, co to jest za miejsce. Okej. Polskie mapy w nowym roku wchodzą na zupełnie inny poziom, mam wrażenie. Dzień dobry. Przepraszam. Tak? Gdzie jestem? Jak to gdzie? W fabryce pieniędzy. O, jak miło. Jak to? Zaraz, co? Wiesz, czym są pieniądze? No, to coś tam słyszałem o nich. To właśnie tutaj produkujemy polskie pieniądze. U. A czy ta fabryka nie powinna mieć więcej zabezpieczeń czy coś? Nie stać nas. <laughs> Co? Taki żarcik, nie mamy tutaj zabezpieczeń, ta fabryka to nasza przykrywka. Okej. Czyli robicie to nielegalnie. Nie, wszystko jest legalne, tylko ta fabryka specjalnie tak wygląda. Gdyby się dowiedzieli, że tutaj produkujemy pieniądze, mielibyśmy dużo włamań. Aha. Ej, a słuchaj, chciałbyś może coś trochę zarobić? No nie wiem, <laughs> nie mam umiejętności. Będziesz miał 70 zł za godzinę. Od kiedy mogę zacząć, kolego? Zgłoś się do naszego szefa. Okej. Znajdziesz go w jego biurze. Dobra, a tylko ostrzegam. Nasz szef jest głośny. Miałem w życiu tyle głośnych szefów. Dam radę. Powodzenia! Trzymaj się! Nie wiem, jak miał na imię, nawet go nie zapytałem. Ale lecimy do szefa. Biuro szefa! Genialnie. Okej. Tutaj. Dobra. Dostaniemy pracę w fabryce pieniędzy, to brzmi jak plan. Okej. Hej, chciałbym się tutaj zatrudnić. Co? A Jezu, jednak jesteś faktycznie głośny. Czego chcesz? Jezu, nie drzyj ryja! I ryj to ma świnia, nie wyzywaj mnie. Czy da się ciebie jakoś ściszyć? Użyj tych słuchawek. Boże, jak drze ryja. O! No powiedz coś teraz. Super. <laughs> Teraz powinno być git. Nadal mi trzęsie mózgiem, jak mówisz, ale przynajmniej bębenki mi nie pękną. Więc czego chcesz? Trochę zdenerwowany typ. Chcę tu pracować, podobno mogę. Ta i pewnie chcesz podkradać stworzone pieniądze. Nieprawda, nawet nie przyszło mi to na myśl.
Ale w sumie. <laughs> Jak ty tutaj w ogóle trafiłeś? To pytanie jest już skomplikowane. Dobra, dam ci dzień próbny, zobaczymy, czy jesteś godzien tego stanowiska. Jeszcze nie wiem jakiego stanowiska, ale dziękuję. Super. 7 dych na godzinę, człowiek. No! Co u pana w biurze robi sracz po prawej? <laughs> To krzyczenie uszkodziło mi tak nerwy, że nie czuję, czy chce mi się srać, czy nie. <laughs> Okej. Polecam Melisę. Dobra, bo my tu gadu gadu, a robota czeka. A no tak, już zapomniałem, że tu pracuję. To co mam robić? Musisz pozbyć się szczurów z magazynu. Te głupie stworzenia srają gdzie popadnie. Dlatego idź tam i pozbądź się ich jakoś. Okej. Żeby dojść do magazynu, podążaj za czerwoną linią. Okej. Let's go! Brzmi jak plan. Chłop naprawdę ma kibel w biurze. No widać, że to jest szef, to krótko tam jest, nie? No dobra. Czerwona linia. Dalej za czerwoną linią bardzo dobrze. A czemu szczury? Co tam szczury robią? Szczury zżerają pieniądze? Czy o co tu chodzi? Czy to tak faktycznie może być? Czy to właśnie... Na tym to polega? Okej. Soreka, na razie pieniędzy nie widać. A srane szczury! Mi się może przydać. Co? Ej, faktycznie szczur! Młotek rozwiązuje problemy, czasem też ściany. Okej. Jednego szczura mniej. Czy to normalne, że biegam z młotkiem za szczurami? Nie do końca, stary, ale... Znaczy sam ze sobą gadam, to też nie jest normalne, nie? Jakby... Ej! Za szybki ten szczur! Za dużo szczurów w szczurach, jakby to nie powinno tak wyglądać. Też tak myślę, Enzzi. Ja gadam sam ze sobą, to jest całkowicie normalne i zdrowe, prawda? Chyba! Aż mi się przypomniało, jak moja matka mówiła, że szczury nie mają przyszłości. <laughs> Przynajmniej szczerze o mnie mówiła. <laughs> Dobra, daj go, no co jest? Dobra, czy to są wszystkie? Czy jeszcze gdzieś jakiś uciekł, bo... Średnio widzę. Halo? Tu jesteś. Mendo? Chodź tutaj. Dobra. Czy to są wszystkie? No chyba wszystkie. Wróćmy do szefa. Brzmi jak plan. Pierwsza robota. Tak zrobiona, człowieku, to jakby... Deratyzacja. Głupi gigancie, zapomniałeś o mnie! Jak ty tam się dostałeś? Magia, nie dasz rady mnie złapać? No bez jaj. Skubany szczur, muszę się do niego dostać. Szef kazał pozbyć się wszystkich. Może dam radę w jakiś sposób skoczyć do okna. Okej. Czekaj. Tędy się da jakoś? Tu się da wskoczyć na pewno. Z tego. Gdzieś stąd mam zacząć? No pewnie, ewidentnie, że tak. Inaczej się nie dało, nie? Tu.
Pięknie, uwielbiam parkury. Jeszcze brakuje tego, że ja tutaj poprzeskakuję, a na końcu się okaże, że ten szczur sam se zszedł na dół i muszę zeskoczyć. Dobra. Ech, dobra. Stąd teraz tam? Okej. O! Mam cię! Nie, poczekaj! Chciałem ci podziękować! Co? Za co? Akurat miałem spotkanie rodzinne od strony żony. Zabiłem 6 szczurów. Wiem. I pierwszy raz od lat ktoś zrobił coś tak pożytecznego. A przecież to była twoja rodzina. Jezu, co z tego? Przecież wszędzie znajdziesz szczury. <laughs> Całe szczęście pobiłeś moją teściową jako pierwszą. No to ta szczurzyca grała mi serię, mówiła, że to dla dobra rodziny. Dlatego zrobiłeś mi przysługę, dziękuję. Dobra, ale wiesz, że i tak możecie ukatrupić, także inaczej szef mnie zabije, no. Nie do końca. Oła! O. <laughs> To przez te szczury zasrane, gadałem z jednym i mnie postrzeliły. Ludzie nie potrafią gadać ze szczurami. Dobra, czekaj. No teraz mów. A, słuchawki. <laughs> Pozbyłeś się tych szczurów? No teoretycznie tak. Super, teraz idź do linii produkcyjnej i pomóż innym. Okej, czyli podążać za czerwoną linią? Nie! Żółtą. A? Okej. To idę. No, zamknij drzwi! Dobra, zamknę. Ja nie mogę, on drze mordę głośniej niż syrena straży pożarnej, no. Co za typ! Czemu ja tutaj trafiłem w ogóle? No dobra, ale może... Co zrobi pralka? Co to by... Co tam się dzieje? Sprawdźmy to. Co tutaj się wyprawia? A, cii, trwa egzorcyzm. Ale tutaj? Tak, nie mamy dużo czasu, jak już jesteś, to mi pomożesz. No nie! Trzymaj to! No nie! Pospieszcie się, nie wytrzymam, to coś mnie rozrywa. Dobra, zaczynamy. Demonie, opuść ciało tego biednego człowieka. Wracaj, skąd przybyłeś. O, to chce mnie rozerwać. Wynocha z tego świata! Tak, do ciebie mówię, demonie, zostaw go i nie wracaj. Co tu się dzieje? Ten demon chce przejąć nad nim władzę, nie pozwólmy na to. Jak doliczę do trzech, odejdziesz stąd na zawsze. Raz. Dwa. Dwa. Co jest?
Co to jest? Nie ruszaj się. A kysz demonie. Haha, udało się. Co to było? Zaraz co? Co to był za demon? Zatwardzenie. Aha. Okej, dobra, to idę. <laughs> Dzięki za pomoc. Polecam się na przyszłość. Żółta linia, tak. Dalej chodźmy, co? Może szybciej do linii produkcyjnej niż znowu kogoś spotkam w jakimś miejscu. Okej. Jest linia produkcyjna. Czy tutaj będzie i mamona? Czy to jest to miejsce? O kurczę. Ten pomysł szefa z ukradnięciem pieniędzy coraz bardziej mi się podoba. Ale no nie mogę. Ej, zobacz to. Sprawdźmy, komu możemy pomóc. Mhm. To ile to ja mamony, człowieku? Są wszystkie pieniądze wszystkich ludzi z wszystkiego świata. Wszystkich światów. I galaktyków. Mhm. Dzień dobry. Elo. O, widzę, że nowy. Widzę, że stary. Przynajmniej nie taki stary jak ta fabryka. Ta ruina ledwo się trzyma, już dawno złamała wszystkie zasady BHP. Tam mój dom nie jest lepszy. Słuchaj, mogę ci w czymś pomóc czy coś? W sumie to tak. Widzisz ten bankomat obok nas? Tak. No. Zgubiłem dziś moją kartę płatniczą. No ta, na pewno ktoś już się bawi w Dubaju na jachcie. Mhm. Nie, ja wiem, że gdzieś tutaj jest. Założę się, że wziął ją któryś z pracowników. I co myślisz, że teraz pójdę pytać każdego twoją kartę? Za to ci płacą. Dobra, masz rację, idę poszukać. Jak ja mam to zrobić, człowieku? Przepraszam bardzo. Że w jaki sposób? Dobry? Ej. Halo? Halo? A, sorry, młody, mam uszkodzony słuch przez szefa. <laughs> Przecież są słuchawki zagłuszające. Zakupiłem je po tym, jak straciłem słuch. Bał się ubezpieczenia. <laughs> Aha. Co tam chcesz? Masz może przy sobie jakąś kartę płatniczą, a? Partię polityczną? Chyba nie. <laughs> Kartę płatniczą! A, nie. Dobra. Dzięki. Nie, nie chcę pasztetu, dzięki. Co za typ? Kogo teraz zapytać? Okej. Czy on wygląda podejrzanie? No nie wiem. Okej. <clears throat> Hej. A czy ja powiedziałem, że możesz się do mnie odzywać? O, ty! Bili cię w szkole czy coś? Masz jaki... Ty, bo ci pokażę, że mnie wychowało lisa, chłopcze. Mama, ale twoje zaraz się potroją. Taki jesteś? Chodź na Dawaj.
Panie i panowie!
Opa, ty, ja żartowałem!
W lewym narożniku pracownik firmy, 12 godzin dziennie, tylko jedna przerwa na kawę i zero przygotowania do tego, co zaraz się wydarzy.
Ja żartowałem!
A w prawym narożniku Enzzi! Bez umowy, bez umiejętności, ale z cienkim humorem i słabą kondycją. Ta walka nie jest o honor, nie jest też o pieniądze, jest o to, kto jutro nie przyjdzie do pracy. Zasady są proste.
<laughs> Co jest?
Bijemy się, aż ktoś zrozumie swoje decyzje życiowe. Rękawice w górę, dzwonek w dół. Zaczynamy!
Walka!
A, ty, typ jak się... Co on się tak tłucze? Ja lepiej boksuję, typie. To był za głupi pomysł. Nie pokonasz mnie. Czy ja się na to w ogóle zgodziłem? Co tu się dzieje? O, widzisz? Poddaj się, nie chcę ci zrobić krzywdy. Typie, jaka krzywda. No dobra, dobra. Jakoś idzie, jakoś idzie. Chyba jutro będzie wolne. Ile ty masz życia? <laughs> Jestem najlepszy w walce. Nawet nie zadajesz mi żadnych obrażeń. Jestem nie do pokonania. Tak. Jestem niezniszczalny. Zaraz ci przyłożę. <laughs> Chyba dobrze się bawi też, nie? Ej, nowy. I tak, nie ma ubezpieczenia, chodź na chwilę. <laughs> Okej. Co jest? Co tam? Musisz mi w czymś pomóc. No. Właśnie o to mi chodzi. Próbuję naprawić wózek widłowy, ale ta zasrana lampa ciągle mi mryga. Dlatego weź sprawdź, co się z nią dzieje. Mruga, kolego. Przecież ona jest wysoko. No to pójdź schodami w górę na instalację. Tylko nie spadnij. Myślę, że domyśliłem się, żeby nie spać. To nie było tak, że ja tam wejdę i mówię, ty, może bym teraz spadł i się naprawi. No nie, nie było takiej sytuacji, ani takiej historii, nawet takiej myśli w głowie, no. Aż mi się głos do góry podnosi, jak takie rzeczy mnie denerwują. Dobrze. Normalnie czuję się jak darmowa siła robocza. No, trochę. Jak taki pachoł. No, okej. Jakie zasady BHP, człowieku? Tutaj nie ma żadnych. <laughs> Ten dalej tam leży. <laughs> Okej, tędy się nie da. O! A no tak! Nie bez powodu to ruina. Ty ledwo...
Okej. Wszystko jest easy, dobrze. Okej. Jestem. No i co ja mam teraz zrobić? Wskoczyć na to? Okej. Nikt nie zaprzeczył. <laughs> Brzmi jak plan. Co teraz? Nie ma za co. O kurczę. <laughs> Ta karta kredytowa, ten typ tego szukał. To co, jedziemy do Dubaju? <laughs> Brzmi jak plan. <clears throat> Chodźmy oddać temu gościowi przy bankomacie. Faktycznie, to jest dobry pomysł, żeby mu teraz ją oddać. Nie ma go. Ale to jest wiś. Co to jest? No, nie ma go. Ale za to jest bankomat. <laughs> A ja mam kartę. No dobra, weźmy sobie trochę. Skoro już ją znaleźliśmy, to powinniśmy coś dostać. Włóżmy ją do bankomatu. Pamiętajmy, mili drodzy, że to jest tylko mapa, żartobliwa. Takich rzeczy się nie robi, bo są karane i to jest w ogóle problem. To jest tylko dla zabawy w mapce. Wymyślona historia. Okej. Mhm. FBI. O tym właśnie mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Pan pójdzie z nami. Dlatego takich rzeczy nigdy nie wolno robić.
Enzzi nie przemyślał swoich kroków, przez co został złapany przez FBI. Pamiętajcie, dzieci, znalezione oddawajcie właścicielom. I w ten oto sposób Enzzi dostał nauczkę do końca swojego życia.
Dokładnie tak.
Ale tak serio, bo dostał karę dożywocia. <laughs> Nie no, żartuję, po prostu został wykopany z firmy, ale zabrzmiało poważnie, prawda? Tak samo poważnie jak pewna rzecz. Tajemnica. Już niedługo. The end.
Już w następnym tygodniu. <laughs> Mili Państwo, przepiękna polska mapa, ucząca, z oczywiście, jak to się nazywa, morałem. A wy możecie napisać w komentarzu, jaką polską mapę chcielibyście zobaczyć. To może być im bardziej odjechany pomysł, tym lepiej.